Cześć, zapraszam Was dziś na rozwiązywanie egzaminu na prawo jazdy. Będziemy go rozwiązywać w serwisie ltesty kropka p l. Egzamin na kategorię B. To zaczynamy. Testy, próbny egzamin i rozwiąż. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Tak jest, jak najbardziej. Czy w tej sytuacji masz obowiązek niezwłocznie usunąć pojazd z przejazdu tramwajowego? Tak, no to kwestia bezpieczeństwa, jak najbardziej tak. Czy w tej sytuacji wolno Ci zmienić pas ruchu, żeby pojechać na wprost? Mamy tu linię ciągłą, więc już nie możemy. Czy widoczna poprzeczna linia przerywana wyznacza miejsce warunkowego zatrzymania pojazdu? Mi chodzi o tą linię. Tak, jest to linia warunkowego zatrzymania. Czy z pasa ruchu, na którym się znajdujesz, dozwolone jest skręcanie w prawo? Nie, z tego pasa, jak widzimy, nie możemy skręcać w prawo. Czy w tej sytuacji wolno Ci zmienić pas ruchu i skręcić w prawo? Ponownie nie, linia ciągła. Czy kierujący tymi pojazdami umożliwili swobodny przejazd pojazdom uprzywilejowanym, tworząc tak zwany korytarz życia? Mhm, tak, tutaj wszystko było w porządku. Czy w tej sytuacji, jadąc na wprost, wolno Ci poruszać się bezpośrednio przy prawej krawędzi jezdni? Przy prawej krawędzi jezdni mamy pas dla rowerzystów, więc nie. Czy w tej sytuacji wykonałeś manewr omijania? Mhm. Nie, mieliśmy manewr wymijania. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmniejszyć prędkość? Tutaj mamy autobus szkolny, tak jest. Czy w tej sytuacji, jadąc na wprost, jesteś włączającym się do ruchu? A tu wyjeżdżamy z drogi wewnętrznej, więc tak, jesteśmy włączającym się do ruchu. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa pojazdowi, który nadjeżdża z lewej strony? I tutaj mamy skrzyżowanie równorzędne, więc nie mamy pierwszeństwa, nie mamy obowiązku ustąpienia. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z lewej strony? Tak, mamy pierwszeństwo. Jesteśmy na drodze z pierwszeństwa. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić rowerzystę, jeżeli wymaga to najechania na podwójną linię ciągłą? Jeżeli wymaga najechania na podwójną linię ciągłą, to nie, oczywiście nie może. Czy w tej sytuacji na skrzyżowaniu wolno Ci poruszać się w kierunku przeciwnym do wskazanego na znaku nakazu? Mhm. Nie, oczywiście powinniśmy poruszać się zgodnie ze znakiem, czyli nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zatrzymać pojazd przed przejazdem kolejowym? Tak jest, oczywiście, znak stop. Czy w tej sytuacji przed wjechaniem na tory masz obowiązek upewnić się, czy nie zbliża się pojazd szynowy?
A nawet zatrzymać się. Tak jest. Czy ten sygnał oznacza, że wolno Ci wjechać na przejście dla pieszych i przejazd dla rowerzystów? Nie, ten sygnał jeszcze nam zakazuje wjazdu. Czy na najbliższym zakręcie wolno Ci wyprzedzić ten pojazd z prawej strony? Mamy tutaj zakręt oznaczony znakiem ostrzegawczym. Nie wolno nam wyprzedzać. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zrezygnować z wykonania manewru wyprzedzania? A tutaj, no tutaj widzimy kogoś, kto się mocno chwieje. Nie, raczej powinniśmy zrezygnować z manewru wyprzedzania, czyli odpowiedź prawidłowa to tak. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością wolno Ci kierować samochodem osobowym po drodze za tym znakiem? A siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, B sto kilometrów na godzinę, czy C dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tutaj wyjeżdżamy z obszaru zabudowanego. Na tej drodze możemy jechać dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Co należy zrobić w przypadku poważnego zranienia przedramienia wywołującego krwotok? A. Unieść rękę powyżej wysokości serca bez opatrywania. B. Założyć opaskę uciskową powyżej rany. C. Zrobić opatrunek uciskowy jałowy z gazy i unieruchomić. I powinniśmy zrobić opatrunek uciskowy jałowy z gazy i unieruchomić, czyli odpowiedź C. W którym z wymienionych przypadków masz obowiązek wymienić oponę na nową w samochodzie osobowym? A. Gdy uszkodzony jest zawór powietrza. B. Gdy w czole opony znajduje się cienki gwóźdź. C. Gdy na boku opony są widoczne odkształcenia. I musimy wymienić oponę na pewno, gdy na boku opony są widoczne odkształcenia, czyli odpowiedź C. Który z wymienionych przypadków może świadczyć o złym stanie technicznym samochodu osobowego? A. Emisja czarnych lub niebieskich gęstych spalin. B. Emisja bezbarwnych spalin. C. Zaświecenie się na czerwono lampki kontrolnej ciśnienia oleju silnikowego przed uruchomieniem silnika. I będzie to emisja czarnych lub niebieskich gęstych spalin, czyli odpowiedź A. Jaki wpływ na pole widzenia kierującego pojazdem ma prędkość jazdy? A. Wraz ze wzrostem prędkości zawęża się pole widzenia. B. Wraz ze wzrostem prędkości rozszerza się pole widzenia. C. Prędkość jazdy nie ma wpływu na pole widzenia kierującego. Ma wpływ i wraz ze wzrostem prędkości zawęża się pole widzenia, czyli odpowiedź A. Jak postąpi policjant, jeżeli podczas kontroli drogowej ujawni, że przekroczyłeś prędkość o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów w obszarze zabudowanym, a było to związane z ratowaniem ludzkiego życia? A. Zatrzyma prawo jazdy, B. Skieruje na dodatkowe szkolenie, C. Odstąpi od zatrzymania prawa jazdy. Jeżeli było związane to z ratowaniem ludzkiego życia, to może odstąpić od zatrzymania prawa jazdy. Odpowiedź C. Którą z wymienionych technik hamowania awaryjnego należy zastosować w samochodzie osobowym wyposażonym w układ A B S? A. Szybko i mocno wcisnąć pedał hamulca. B. Delikatnie wcisnąć pedał hamulca, stopniowo zwiększając nacisk, aż zadziała układ A B S. C. Hamować pulsacyjnie. Przy układzie A B S szybko i mocno wciskamy pedał hamulca. Odpowiedź A.
Starosta wydaje decyzję administracyjną o zatrzymaniu prawa jazdy, gdy kierujący pojazdem przekroczył dopuszczalną prędkość o A. Więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym, B. pięćdziesiąt kilometrów na obszarze zabudowanym, C. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę poza obszarem zabudowanym. I zatrzyma wtedy, gdy przekroczył o więcej niż pięćdziesiąt kilometrów na godzinę na obszarze zabudowanym, czyli odpowiedź A. Z jaką maksymalną dopuszczalną prędkością możesz jechać na drodze za tym znakiem? A. Do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, B. Do trzydziestu kilometrów na godzinę, czy C. Do dwudziestu kilometrów na godzinę. Mamy tutaj strefę zamieszkania, więc do dwudziestu kilometrów na godzinę, odpowiedź C. Czy jako kierujący możesz oddalić się od pojazdu z pracującym silnikiem? A tak, B tak tylko do jednej minuty, C nie. Nie, nie wolno nam oddalić się od pojazdu z pracującym silnikiem, czyli odpowiedź C. Kierujesz samochodem osobowym podczas ulewnego deszczu. Którą z wymienionych czynności należy wykonać po wjechaniu w kolejną wypełnioną wodą? A. Płynnie zmniejszyć prędkość. B. Zdecydowanie przyhamować. C. Zdecydowanie przyspieszyć. No, mamy ulewny deszcz, więc raczej powinniśmy płynnie zmniejszyć prędkość. Odpowiedź A. Od czego w szczególności zależy bezpieczny odstęp, który powinieneś zachować w tej sytuacji? Od prędkości, z jaką jedziesz, od mocy silnika w pojeździe, od szerokości jezdni. I odpowiedź A, czyli od prędkości, z jaką jedziesz, to będzie odpowiedź prawidłowa i ją zaznaczamy. I to było ostatnie pytanie. siedemdziesiąt cztery punkty, co oznacza, że wszystkie odpowiedzi były prawidłowe. Mam nadzieję, że Wasze również, a przede wszystkim, że na Waszych egzaminach tak będą wyglądały Wasze karty z odpowiedziami, wszystkie prawidłowe. Tego Wam serdecznie życzę. No i dziękuję za wszystkie komentarze, za tym, że się dzielicie, że nas wspieracie, że dajecie suby i, i lajki. Bardzo to doceniamy. A to motywuje oczywiście do nagrywania z przyjemnością dalszych filmów. Zapraszam Was do naszego serwisu, do naszych aplikacji, gdzie znajdziecie bazę pytań egzaminacyjnych, która, mam nadzieję, dobrze Was przygotuje do egzaminu. To co? Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam i do usłyszenia za tydzień.